Serwus, witamy Was serdecznie w jubileuszowym odcinku z okazji dwóch tysięcy subskrypcji. Właściwie uzbieraliśmy je już jakiś czas temu, niedługo przekroczymy trzy tysiące, więc ten odcinek jest, można powiedzieć, nieco spóźniony, ale tak samo spóźniony był pierwszy odcinek specjalny z okazji pierwszego tysiąca subskrypcji. No i tradycyjnie poświęcimy go sobie na kilka ogłoszeń parafialnych, porozmawiamy sobie o tym, co się będzie działo na kanale w najbliższych tygodniach, w najbliższych miesiącach. I przy okazji chciałbym Wam przedstawić jedną rzecz, ale to do tego yy, spokojnie dojdziemy. Yy, przede wszystkim jeszcze, bo tutaj sp- chciałbym wyjaśnić jedną sprawę, bo tutaj już kilka osób się dopytywało. Yy, jeszcze w maju już myślę, że na, za dzień, za dwa, za trzy dni w najbliższym czasie pojawi się kolejny odcinek Tank News. Yy, te odcinki się oczywiście pojawiają yy, wtedy, gdy się nazbiera oczywiście w miarę dużo newsów z świata pancernego, żeby był sens yy, go kręcić, także myślę, że raz w miesiącu, raz na dwa tygodnie te odcinki z serii Tank News będą się pojawiać. Faktycznie ostatnio był chyba miesiąc temu odcinek, więc w sam raz pora nagrać kolejny. A faktycznie tych informacji nowych troszeczkę jest. Także myślę, że to jest kwestia naprawdę kilku dni. W sumie w, na, w maju na naszym kanale pojawiło się chyba cztery filmy się pojawią. Jeden to był o czołgu T czterdzieści cztery, który się super przyjął i bardzo dziękujemy wszystkim, którzy obejrzeli ten film, dali łapkę w górę i napisali jakiś tam y, komentarz. Kilka dni temu wrzuciliśmy naszą relację z Muzeum Wielkiej Wojny Ojczyźnianej w Kijowie. Jeżeli ktoś z Was jeszcze jej nie widział, no to zapraszamy. To oczywiście taka pierwsza tego typu relacja u nas. My też się wszystkiego dopiero uczymy, są pewne ograniczenia sprzętowe i oczywiście nie wychodzi to jeszcze tak fajnie jak na niektórych kanałach, no ale nie, nie od razu Rzym zbudowano, wszystkiego też się człowiek musi nauczyć, a mimo wszystko, no mimo że to nie jest dzieło, że tak powiem, najwyższych lotów, można mniej więcej sobie zobaczyć, co tam w tym muzeum jest. Jeżeli się będzie planowało wycieczkę, no to myślę, że można ten film wziąć pod uwagę. Trzecim filmem, który pojawi się w kwietniu, jest właśnie ten odcinek specjalny, którego teraz słuchacie, a czwartym właśnie będzie Tank News. W maju, przepraszam, w maju. I to są te cztery filmy z maja, a teraz porozmawiamy sobie właśnie o planach na odcinki na czerwiec. Jedna osoba się dopytywała o film o chińskich czołgach po drugiej wojnie światowej. Nie pamiętam dokładnie, czy chodziło ogólnie o czołgi chińskie po drugiej wojnie światowej, czy o, tylko o nowoczesne czołgi chińskie. Pewnie o chińskie czołgi podstawowe, nie pamiętam dokładnie. Tam dość dużo łapek w górę pojawiło się pod komentarzem tej osoby, no i myślę, że, że warto wziąć pod uwagę to. I myślę, że właśnie w czerwcu pojawi się film na ten temat.
Z jednej strony, że było dość wysokie zainteresowanie tym komentarzem, z drugiej strony, że faktycznie temat jest no raczej, raczej jest rzadko poruszany. Z tego, co się orientowałem, to na polskim YouTubie no nie ma filmu na ten temat, a myślę, że właśnie rozwój chińskiej broni pancernej po drugiej wojnie światowej, no to to jest temat ciekawy, a mało znany. No. A trzeci powód, żeby zrobić film na ten temat, no to oczywiście to, że mam bardzo fajne źródło o wiedzy o tych chińskich czołgach, także można zrobić fajny, rzetelny materiał, yy, a nie jakieś średnio sprawdzone informacje właśnie na przykład z Wikipedii. Więc taki film się pojawi. Nie wiem, czy to będzie początek, czy koniec czerwca, ale ten film na pewno będzie. I to będzie jeden z dwóch filmów z serii Pancerne Opowieści, które pojawią się w czerwcu. Dru- drugi film możecie wybrać wy. Możecie wybrać wy, ale żeby nie było tak fajnie i tak pięknie, to możecie go wybrać z moich trzech propozycji. Moja pierwsza propozycja to jest zastosowanie czołgów ciężkich z serii I S po drugiej wojnie światowej. Druga propozycja to jest eksport Panter i Tygrysów, a trzecia propozycja to jest porównanie czołgów ciężkich NATO i Związku Radzieckiego. W chwili, gdy słuchacie tego materiału, to na naszym kanale YouTube w zakładce Społeczność powinna być już na ten temat ankieta i który temat Wam się wydaje najciekawszy, możecie sobie zagłosować. I ogólnie zachęcamy Was do wchodzenia właśnie w tą zakładkę Społeczność na naszym kanale, bo tam często wrzucamy jakieś posty, jakieś ankiety, możecie się tam wypowiadać, pisać komentarze i w ten sposób mieć po prostu wpływ na rozwój kanału i na to, co się będzie działo. No dobrze, ale podałem Wam trzy tematy, ale może troszkę to rozwinę, bo może nie każdy z Was kojarzy, co to dokładnie mogłoby być. Na przykład film na temat eksportu panter i tygrysów. Ktoś sobie może pomyśleć, że no tak, pewnie chodzi o tego japońskiego tygrysa, znaczy tego niemieckiego tygrysa yy, wysłanego do Japonii. Między innymi też, to też byłby temat tego filmu, ale nie tylko. Właśnie chodzi o to, że temat eksportu panter i tygrysów, podkreślmy tutaj eksportu, nie chodzi o jakieś pojazdy zdobyczne, tak jak na przykład powstańcy warszawscy zdobyli dwie pantery. Tu chodzi konkretnie o eksport, czyli sytuację, w której yy, właściciel sprzedawał te czołgi sojusznikom. I historia eksportu panter i tygrysów to jest wbrew pozorom nie tylko sprzedanie tygrysa do Japonii, tylko jest o wiele, wiele więcej. Temat jest bardzo ciekawy, no i chciałbym po prostu zrobić film na ten temat. Druga moja propozycja to jest właśnie zastosowanie bojowe czołgów ciężkich z serii I S po drugiej wojnie światowej. Wiadomo, podczas największego tego konfliktu czołgi ciężkie I S jeden i I S dwa, szczególnie I S dwa, brały udział w wielu walkach, szczególnie się były przydatne podczas na przykład zdobywania miast, zdobywania jakichś tam umocnionych pozycji, ale na tym historia ich bojowego zastosowania się nie kończy. I właśnie to jest ciekawe, że na przykład takie czołgi I S dwa, czyli czołgi ciężkie, brały potem jeszcze udział w konfliktach wiele lat po drugiej wojnie światowej. Zresztą to byłby film nie tylko o czołgach I S dwa, ale także o, o użyciu bojowym czołgów I S trzy yy, czy T dziesięć, czyli wcześniej nazywanego I S osiem. Wspomniałbym nawet także troszkę o I S cztery. Tych konfliktów, w których one brały udział, było naprawdę sporo. To była między innymi wojna sześciodniowa, brały udział w inwazji sił Układu Warszawskiego w Czechosłowacji, ale tak naprawdę to, to jest tylko wierzchołek góry lodowej, bo tych konfliktów było dużo, dużo więcej i myślę, że też warto o tym opowiedzieć, jak właśnie jeszcze te czołgi ciężkie brały udział w walkach w innych konfliktach niż druga wojna światowa. A trzeci pomysł na film to jest właśnie porównanie potencjału bojowego NATO i Z S R R w kategorii czołgów ciężkich. Myślę, że to też mogłoby być ciekawe. Tym razem oczywiście w takim porównaniu raczej poszlibyśmy w kierunku danych technicznych tych pojazdów, aczkolwiek myślę, że oczywiście historia każdego z nich, w jakich powstał okolicznościach, w jakich latach też byłaby nakreślona. Także zastanówcie się dobrze, co byście chcieli najbardziej z tych trzech tematów się dowiedzieć i zagłosujcie w ankiecie, tak jak wspominałem, na naszym kanale YouTube, w zakładce społeczność, tam będzie ankieta i możecie głosować. Oczywiście ten film, który zdobędzie najwięcej głosów, to jego zrobimy w czerwcu razem z filmem o czołgach chińskich. Ale myślę, że pozostałe dwa, tem- dwa tematy na filmy, które przegrają, myślę, że są na tyle ciekawe, że prędzej i później też, je, też zrobimy filmy na ten temat. Jakby nie było, nie są to może zbyt znane epizody, a bardzo ciekawe. No, no niezależnie który film wygra, no to obiecuję wam, że powyciągam tyle ciekawostek, ciekawych zdjęć, ile się będzie tylko dało i myślę, że wszyscy na pewno będą zadowoleni. W czerwcu pojawi się także kolejny film o naszej grze planszowej. Ten pierwszy film był troszkę zbyt długi, co prawda pokazał wszystko od początku do końca, jak rozpocząć przygodę z naszą grą, ale no on, on trwał tam bardzo długo, nie wiem, nie pamiętam, czy to było w tej chwili już około czterdzieści minut, coś takiego. Te filmy, które teraz się będą pojawiać, one będą y, mniej prezent, rzadziej będą prezentowały rozgrywkę, ale częściej będą opowiadać o naszej grze. Będą raczej takie krótkie filmy, krótsze niż dziesięć minut. Tam właśnie będziemy ją prezentować, między innymi mówić o mechanikach, które nią rządzą oraz jak właściwie ona działa. Myślę, że nawet jeżeli ktoś nie jest zainteresowany tą grą, tam będzie tyle takich historycznych i technicznych odniesień, że i tak będzie mógł wyciągnąć coś dla siebie. A tak jak mówię, to nie będą długie filmy, a chcemy po prostu promować tą naszą grę, bo tak jak wspominaliśmy wielokrotnie, uważamy, że jest tego warta, jest darmowa i myślę, że jak się uda nam ją trochę w, do, w lepszy, ciekawszy sposób zaprezentować, no to myślę, że będzie się podobać. No też poświęciliśmy dość sporo czasu na jej stworzenie, więc yy, chcemy, no chcemy ją po prostu zaprezentować szerszej publiczności. Nie macie się też co martwić, że na przykład przestaniemy robić filmy z serii na przykład Pancerne opowieści, bo zaczniemy robić filmiki o naszej grze. Nie, nie, to tak nie działa. Żeby zrobić film z serii Pancerne opowieści, to naprawdę musi być pomysł. Potem muszę mieć dobre źródło, na podstawie którego zrobię film. Ja z tym źródłem muszę się zapoznać, napisać sobie scenariusz, potem wszystko nagrać, znaleźć ciekawe fotografie i zmontować to w całość. Dlatego filmy z serii Pancerne opowieści tak rzadko się pojawiają, raz na dwa tygodnie, raz na tydzień, czy nawet raz na trzy tygodnie, bo po prostu są bardzo czasochłonne. Film o naszej grze to jest po prostu chwilka pracy, dużo, dużo prostsza sprawa i przy okazji wprowadza trochę urozmaicenia na kanał. Filmy się pojawiają dzięki temu w miarę regularnie, więc, że tak powiem, więcej jest plusów, a minusów, no można powiedzieć, że żadnych, no bo te filmy nie opóźniają w żaden sposób filmów z serii Pancerne opowieści, bo nad nimi jest na tyle dużo pracy, że po prostu one by się i tak częściej nie pojawiały. Kilka osób też pisało w komentarzach, żebym zrobił filmy o takich czołgach jak na przykład T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć. No powiem w ten sposób, no filmów o tym czołgu na YouTubie jest dużo. Nie wiem, czy jest sens, żebym ja robił swój film, bo myślę, że większość informacji się powtórzy. No i to właściwie tyle, po prostu to byłoby wtórne. No, z- usłyszelibyście te same informacje, na przykład co, które podawał irytujący historyk, tylko po prostu moim głosem, więc nie wiem, czy byłaby z tego jakaś wymierna korzyść. Tak samo jak ktoś y, proponował, żebym zrobił film o Panterze. No o Panterze też właściwie już jest kilka filmów y, na, na polskim YouTubie, jest dużo dość dobrych artykułów w internecie. Nie wiem, czy jest sens, abym robił film o tak popularnych czołgach. Raczej właśnie szedłbym tutaj w kierunku, żeby na przykład nie robić filmu o Panterze, ale zrobić jakiś film y, z, tematyczny o Panterze. Tak jak na przykład wspomniany film o eksporcie panter i tygrysów, bo o ile jak powstała Pantera, jakie miała dane techniczne, w jakich brała w walkach, to raczej nie jest trudno znaleźć w internecie, to myślę, że temat jej eksportu to już jest temat o wiele mniej znany i myślę, że tutaj warto porozmawiać więcej na ten temat. Generalnie bardzo dziękuję za wszystkie pomysły na filmy, ja wszystkie czytam, wszystkie zapisuję. Jeżeli jakiś tam film się nie pojawia przez dłuższy czas, no to albo nie mam po prostu dobrego źródła, tak jak na przykład o czołgu Zulfikar, albo po prostu na przykład Film o tym czołgu już gdzieś jest na polskim YouTubie, jest na w miarę dobrym poziomie i uważam, że niekoniecznie ja też muszę dodawać podobny film, ale generalnie wszystkie filmy, wszystkie wasze propozycje na filmy zapisuję sobie. Tak samo propozycja na film o Centurionie. To jest bardzo ważna konstrukcja i akurat tutaj no, ja się nie spotkałem, może ktoś zrobił y, film o Centurionie, ja, ja się raczej nie spotkałem. No na pewno bardzo ważna konstrukcja i myślę, że taki film na pewno jest potrzebny. No tylko tutaj na przeszkodzie stoi źródło. Akurat o Centurionie nie mam żadnych artykułów, żadnych opracowań, ale coś poszukam, bo faktycznie no bardzo udana konstrukcja, wiele, bardzo, bardzo długi okres służby, wielokrotnie modernizowana, także no jak najbardziej no to jest propozycja bardzo dobra, również o jego wpływie na rozwój czołgów podstawowych, także jak najbardziej bardzo chętnie zrobię ten film. Będę się właśnie w tej chwili rozglądał za źródłami do tego filmu. No w czerwcu on się pewnie nie pojawi, no być może w lipcu, w sierpniu, ale akurat naprawdę ten film o Centurionie mam bardzo na uwadze i prędzej czy później no go będę musiał po prostu wykonać. Zresztą zrobię to z wielką chęcią. Prawdopodobnie jeszcze w czerwcu pojawi się konkurs, w którym do wygrania będą książki. Na razie nie chcę zdradzać szczegółów, ale prawdopodobnie będą to dwa egzemplarze. Zapowiedź konkursu pojawi się pod koniec, myślę, jakiegoś czerwcowego odcinka Tank News, albo po prostu zapowiedź konkursu nagram jako osobny film. Na pewno przeglądając kanał regularnie się na pewno o tym dowiecie. I razem z ogłoszeniem konkursu podam zasady, jakie trzeba spełnić, żeby wygrać. Prawdopodobnie będzie to jedna i w jednej kategorii będzie to praca plastyczna, w drugiej praca pisemna. Temat jeszcze zostanie podany, ale myślę, że będzie warto walczyć. Więcej szczegółów podam wkrótce. Kontaktowało się ze mną wydawnictwo, także podjęliśmy w ten sposób współpracę, że przeprowadzimy konkurs, także myślę, że wszyscy będą tutaj y, zadowoleni. W tym odcinku to by było już na tyle. Bardzo dziękuję, jeżeli wysłuchaliście go do końca. Jeżeli macie jakieś pytania, uwagi, komentarze, no to piszcie pod tym filmem. Ja czytam praktycznie wszystko, co piszecie. Dziękuję za wszystkie właśnie komentarze, za wszystkie łapki w górę. Do usłyszenia w następnym odcinku. Hej!